Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Dziś zajmiemy się wzorem banknotu z P R L u z serii Wielcy Polacy o nominale dwa tysiące złotych. Na banknocie wizerunek Mieszka Pierwszego, pierwszego władcy Polski. Nazwa państwa Polska Rzeczpospolita Ludowa, P R L. Data emisji banknotu pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Podpisy: prezes N B P Stanisław Majewski, główny skarbnik N B P Jerzy Lasocki. Godło P R L u, czyli orzeł bez korony, znajduje się również w polu niezadrukowanym jako znak wodny. Wzór ten jest wykonany na serii banknotu B P w kolorze czerwonym i w odróżnieniu od większości wzorów serii Wielcy Polacy ten wzór jest wykonany na numeracji bieżącej. Tutaj mamy akurat numer dwieście pięćdziesiąt cztery. Zazwyczaj wzory były wykonywane na numeracji zerowej, czyli były tutaj same zera. Numer własny wzoru w kolorze czarnym w polu niezadrukowanym. Banknot zaprojektował pan Andrzej Heidrich. Na rewersie widzimy wizerunek Bolesława Chrobrego, syna Mieszka Pierwszego, pierwszego króla Polski. Nazwa emitenta Narodowy Bank Polski oraz nadruk specimen w kolorze czerwonym ukośnie. Wzór ten pan Czesław Miłczak wycenia w swoim cenniku w stanie pierwszym na trzysta złotych. Ode mnie to tyle. Dzięki za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki. Cześć.